Cud w Kanie Galilejskiej. Skąd bierze się w nas lęk przed umiłowaniem Maryi? Czyż nie stąd, że tak mało ją znamy? Komu zależy, abyśmy nie poznali prawdy o Matce naszego Pana i jej udziału w dziele Syna? Kto rozsiewa tyle kłamstw na jej temat? Kto pragnie zmniejszyć wartość jej przesłania wobec uczniów Chrystusa? Odpowiedź jest prosta. Wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię, który został strącony na ziemię. Święty Jan Apostoł pisze o tym wprost. Wąż za niewiastą wypuścił z gardzieli wodę jak rzekę, żeby ją rzeka uniosła. Tą wodą jest rzeka fałszywych opinii na temat Niepokalanej, które mają uczynić jej wartość mniejszą w oczach wierzących, jakby unieść Maryję, aby nie mogła odnieść ostatecznego triumfu nad wężem. Lecz ziemia przyszła z pomocą niewieście i otworzyła ziemia swą gardziel i pochłonęła rzekę, którą smok ze swej gardzieli wypuścił. Ziemią tą są umiłowani uczniowie Pana, którzy jak Jan przyjęli całą prawdę o tym, kim Maryja jest i jakie znaczenie odgrywa w dziele odkupienia ludzkości. Oni po wysłuchaniu tych wszystkich oszczerstw pozostali wierni nauce Syna i wytrwali przy Matce. Kto pragnie kochać Syna, nie może lekceważyć Matki. Kto pragnie słuchać Syna, winien przyjąć do siebie Matkę, uczynić ją swą nauczycielką.
i przewodniczką. Święty Jan Apostoł, opisując początki publicznej działalności Mistrza z Nazaretu, zapisał: Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. Nie było jeszcze pełnej dwunastki, ale z pewnością byli już pierwsi apostołowie, a wśród nich świadek naoczny opisanych zdarzeń, umiłowany uczeń pański. Maryjo, dlaczego ewangelista, wspominając o przybyciu Twego Syna z pierwszymi apostołami na wesele w Kanie, wspomina o Twojej tam obecności? Czyż nie dlatego Jezus przybył na uroczystość godów, bo wiedział, że spotka tam Ciebie w Kanie Galilejskiej? On wypełnia wolę Bożą, gdy działa zgodnie ze Słowem Twoim, przyjmuje w synowskim posłuszeństwie Słowo Ojca, które rozpoznaje w Twoim Słowie. Podporządkowuje się woli Ojca wyrażonej przez Matkę. Ktoś słusznie zauważył, że w Kanie Syn Boży przyjmuje Słowo Ojca od Matki, aby wypełnić wolę Ojca. Ale tak było przez całe ziemskie życie Pana Jezusa. Nauczył się posłuszeństwa od Matki i z tego powodu wiele wycierpiał, aż po śmierć na krzyżu. Potwierdzają to słowa autora listu do Hebrajczyków. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Matko, żadne ze stworzeń nie jest tak dogłębnie przeniknięte Bożym Duchem jak Ty. Czy jednak potrzebujemy udowadniać sobie, że Bóg jest większy od Ciebie? Czy nie wystarczy Twoja pokora, posłuszeństwo, aby dostrzec, że nikt bardziej od Ciebie nigdy nie spełniał woli Bożej?
Skąd obawa, że Ty możesz nam przesłonić Boga, a nawet zająć Jego miejsce? Czyż niepokalane poczęcie, Boże macierzyństwo, Twoje dziewictwo i wniebowzięcie, wyjątkowe dary Boga tak hojnie Tobie udzielone, nie ukazują najpełniej, że Bóg wybrał Ciebie, aby ludzie Jego samego mogli przyjąć i poznać? Bóg jest większy nie tylko od Ciebie, ale też od każdego z nas, od Twoich wrogów również. Tak, Bóg jest większy od naszego grzechu, od naszych wyobrażeń i ograniczeń. Tego uczysz nas właśnie Ty, Dziewico Maryjo, najpokorniejsza i najbardziej wsłuchana w słowo Pana. Nieustannie dajesz nam impuls, aby pójść dalej w stronę wypełniania zamiarów Ojca. Tak uczyniłaś też w Kanie, gdy podzieliłaś się z Synem spostrzeżeniem: nie mają już wina. Wówczas Jezus dokonał pierwszego znaku. Teraz, Maryjo, zachęcasz nas, aby zawsze, w każdych warunkach czynić wszystko, cokolwiek Twój Syn nam powie. Tymi słowami ukazujesz jedynie wolę Ojca, który podobnie przemówił w obłoku na górze przemienienia. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Tak, to nasze zadanie do końca czasów. Postępować za Synem Przedwiecznego Ojca i Niepokalanej Matki. Obecność Matki Bożej jest gwarancją otwartości na moc Ducha Świętego. Jezus przyszedł do Kany Galilejskiej, bo była tam Jego matka. Ich wzajemne spotkanie ma znaczenie głęboko duchowe. Nie jest tylko spotkaniem wędrownego nauczyciela z utęsknioną rodzicielką, ale spotkaniem matki Odkupiciela z synem, który rozpoznaje drogi Ojca i pragnie nimi kroczyć.
To matka wprowadza go na nie. Trudno zrozumieć słowa Jezusa wypowiedziane do matki: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Może lepiej istotę wypowiedzi Zbawiciela oddać zwrot. Niewiasto, cóż nam odtąd do siebie? Co to oznacza? Maria Valtorta przekazuje nam słowa Jezusa, które pozwolą lepiej zrozumieć ewangeliczną jego wypowiedź. Jezus włoskiej mistyczce powiedział: byłem synem poddanym matce, aż do chwili, w której wola mego Ojca wskazała mi godzinę, która nadeszła, abym został nauczycielem. Od chwili rozpoczęcia mojej misji nie byłem już synem poddanym matce, lecz sługą Boga. Więzy łączące mnie z tą, która mnie zrodziła, zostały przerwane, przemieniły się w więzy wyższego rzędu, wszystkie schroniły się w duchu. Duch nadal nazywał mamą Maryję, moją świętą. Miłość nie ustała ani nie oziębła, przeciwnie. Nigdy nie była tak doskonała, jak wtedy, gdy rozdzielając się ze mną dla drugiego narodzenia, Maryja zrodziła mnie dla świata jako Mesjasza, jako głoszącego Ewangelię. Jej trzecie najwyższe mistyczne macierzyństwo urzeczywistniło się, kiedy w męce Golgoty zrodziła mnie dla krzyża jako Odkupiciela świata. Maryjo, któż może pojąć to, co kryło się w Twoim sercu? Matki dorastającego na ofiarę baranka bez skazy. Kto zdolny jest, aby przeniknąć głębie Twego ducha i Twojej wiary, gdy zainspirowałaś Syna do pierwszego publicznego znaku. Potem będą kolejne, aż do wskrzeszenia Łazarza, aż wreszcie zostanie nazwany Nazarejczykiem, królem żydowskim.
Matko, spróbujmy jeszcze głębiej wniknąć w duchowe znaczenie odpowiedzi Syna na Twoje spostrzeżenie dotyczące braku wina na weselnym stole. Niewiasto, cóż nam odtąd do siebie? Według Marii Valtorty Jezus chce nam podpowiedzieć, że to odtąd zapomniane przez wielu tłumaczy miało powiedzieć: byłaś dla mnie wszystkim, o Matko, gdy byłem Jezusem, synem Maryi z Nazaretu. Jesteś nadal dla mnie wszystkim w moim duchu. Jednak odtąd wypełniam misję oczekiwanego Mesjasza. Należę do mojego Ojca. Poczekaj jeszcze trochę, a gdy skończy się moja misja, znowu będę cały Twój. Otrzymasz mnie jeszcze w swoje ramiona, jak wtedy, gdy byłem mały i nikt już ci więcej mnie nie wyrwie. Nikt ci nie wyrwie tego syna, który należy do ciebie, a na którego będzie się patrzeć jak na hańbę ludzkości. Zwłoki zostaną ci rzucone, aby i ciebie okryć wstydem z tego powodu, że jesteś matką skazańca. Potem będziesz mnie na nowo posiadać triumfującego. Na końcu będziesz mnie miała również i ty, zwycięska, na zawsze w niebie. Teraz jednak należę do wszystkich ludzi i do Ojca, który mnie do nich posłał. Oto co oznacza to małe odtąd. Tak pełne znaczenia. O Niepokalana, jak wielka jedność była między Tobą a Synem. Teraz mocą tej jedności my wszyscy jesteśmy Twoimi dziećmi, ciałem z Twego ciała i krwią z Twojej krwi, jak Jezus. Czyż uczestnicy godów w Kanie pojęli, że na ich oczach dokonało się coś więcej niż cud przemiany wody w wino? Matko Odkupiciela, poprosiłaś Syna, aby uczynił pierwszy publicznie dostrzegalny krok w stronę wieczernika i Golgoty, a przez to i odkupienia biednej ludzkości.
Matko, dziękujemy, że oddałaś nam swego jednorodzonego Syna, aby mógł nas obmyć i napoić nie świątecznym winem wesela, ale obfitymi strumieniami swej najdroższej krwi spływającej z krzyża. Odtąd i ja pragnę być cały Twój, Matko. Amen.